Jezu, jaka piękna jesteś.
To zerkniemy.
Cześć Julia, jak ci na imię? O kurwa, ty mężczyzną jesteś! Ja pierdolę, myślałem, że to brzydka kobieta. Kurwa, powiem ci, że aż poczułem, poczułem coś mokrego na odbycie i to chyba twój język, podoba mi się. Ja pierd... Czemu ty kurwa jaja pokazujesz, brudasie pierdolony, kurwa, synu kurwy? A, to jednak prześcieradło było, nieważne. Co to kurwa za zlot z ludzi z nadwagą? Co? Że co, bo się zlagowało?
Co tak
Co tak chamsko? Nie no czemu? Zapytałem tylko. To z jakiej okazji się widzicie?
Wieczór panieński.
Tak, na pewno. Widzę, jak wyglądacie. No poważnie pytam. No wiem, że nikt by was nie chciał. To serio pytam, co to za zlot? Mhm. Hello, my friend! Yes, yes, good, good, hello! Nie wiem, wyskoczyło, że chłopiec z, z Mikronezji. O pierdolę. Nikt tu ze mną rozmawiać nie chce, no. Przez to, że wyglądam jak stary pedofil. Wyglądam jak stary pedofil? Czyli wyglądam i się mnie przestraszyłaś, widzisz? I tak reagują na mnie dzieci, jak, jak idę późno w parku, jest podobnie. Ja nie mogę tak żyć. A, jesteś z Azji? Hello! From Azja? Azja! Tak? Jest? Co?
O co, o co ci chodzi?
Nie.
Pytam, czy koleżanka jest z Azji.
Nie.
Nie jestem z Polski.
Serio? Tak sto procent?
No.
Masz bardzo azjatyckie rysy twarzy.
Wiem, bo moja mama mnie robi jak zjarana była.
Dwa i pół.
Ale wtedy byś po prostu tak... No w sumie ma, ma, ma sens trochę. A ile masz lat?
piętnaście.
O kurwa mać, ty jeszcze dzieckiem jesteś.
No.
Ja mam osiemnaście już.
Wyglądasz na więcej.
Serio? Na ile?
Nie wiem, na tak dwadzieścia sześć na pewno.
Weronika przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy.
Na dwadzieścia sześć wyglądam?
Ja jestem
No.
Dla mnie trochę starzej.
tobą zainteresowana.
No tak na pewno dwadzieścia sześć.
Ja jestem rocznik dwa tysiące dwa.
Ja pierdolę.
No serio! Może dlatego, że...
No tak, no.
Może dlatego, ja ogólnie, ja, ja, ja dosyć wysoki jestem i w ogóle ja też ćwi- ćwiczę rzut dyskiem, może dlatego.
Może dlatego, że zarost masz.
Coś raz?
Może dlatego, że zarost masz. Nie ogoliłeś.
A, no też, no bo ja biorę sterydy, bo ja żyd, rzut dyskiem ćwiczę, wiesz?
A.
Dyskiem rzucam. Ostatnio, ostatnio jak się wkurwiłem, to ojcu wypadł.
Aha.
No, dysk.
No to ciekawie.
No ciekawie, a skąd jesteście?
A jakie masz Od Wrocławia.
Joi przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy.
Pierdolisz, że z Wrocławia jesteś.
Uwielbiam, kiedy mój ulubiony
Ja też.
Koło Wrocławia, w Bielowie mieszkam.
YouTuber ma live trzy, szkoda, że akurat teraz Nitro nie streamuje.
Jeszcze, a obok. A, obok, to nie, no to już myślałem, że z Wrocławia. Już myślałem, że się na randeczkę wybierzemy czy coś. Bo ja mieszkam na Trójkącie. Nie wiem, czy kojarzysz Trójkąt um, Wrocław.
No.
Prądzyńskiego, ulica.
No.
No. To ja tam mieszkam w kamienicy z ziomkami, mordeczkami moimi.
Mm.
No. A powiem ci, że co?
A jakie masz hobby? Jakie masz hobby? Co robisz?
Znaczy z kolegami to tam czasami wieczorem jakieś ustawki robimy albo portfele kradniemy. Kurwa. A, daj spokój. No, ale wtedy na, na trójkącie jest hardkorowo. Co?
No to ciekawie, ciekawie masz.
No ciekawie. Czekaj, gdzieś tu miałem portfel, który ostatnio skroiłem, a nie wiem gdzie jest.
Kolorowo.
A ty co, czym się interesujesz? No i, to, no i tym dyskiem rzucam. Ach, ty dziwko stara, ty.
Dzień dobry.
Ej, on ma live'a teraz! Pewnie.
Czy możemy pozdrowić jedną osobę?
Ej, poczekaj.
Ej, czy pan ma live'a? Przepraszam. Halo. Smaczna woda, ale czy masz live'a?
Nie, serio, nie jestem pedofilem.
Ale o czym ty mówisz? Halo, proszę pana, proszę spojrzeć na mnie, na kamerę, halo, tu.
Nie no, na YouTubie, na YouTubie, no
Halo. Halo!
<laughs> Ja pierdolę. I, ile masz lat, że do mnie mówisz pan?
No tak sobie mówię po prostu. A mogę pozdrowić jedną osobę? Bo na pewno...
Yo, man.
I widzicie, i to jest najlepsze, jakby na mnie kiedykolwiek, kiedykolwiek pełnoletnia kobieta w ten sposób, kurwa, zareagowała, jaką ja bym miał motywację, ile ja bym filmów nagrywał, ile ja bym live'ów robił, kurwa! Ale najgorsze jest to, kiedy wiesz, że można coś spojrzeć, ale nie możesz tego dotknąć. Przecież to miało, kurwa, z piętnaście lat. Ja, ja bym sam, chuj, chuj w prawo, ja sam przed sobą bym nie mógł, rozumiesz? Bo by mi, kurwa, ręka uschła. Czemu żadne pełnoletnie kobiety nie są zainteresowane Rafałem?
No tak średnio bym powiedział. I łokieć, i pięta, i dwa kalosze. Więcej zagubionego w internecie proszę. No proszę. R I P Michael Jackson, prawie jak Jackson, prawie jak Jackson. Płynąłem do Stanów i zrobiłem.
Dobra dziewczyno, posłuchaj. Chcesz zobaczyć coś bardzo dużego?
No dawaj.
Tak?
No dawaj.
No dobra.
Macie niego fajny gość,
Biceps! No, trzymaj się. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Jezu, jaka piękna jesteś.
To zerkniemy.
Cześć, Julia, jak ci na imię? O kurwa, ty mężczyzną jesteś! Ja pierdolę, myślałem, że to brzydka kobieta. Ale jajca, kurwa.
To jest...
O chuj! To ty, e! Siema! Informatyk! E, halo!
Nie wiem, Janów Podlaski jest... Yy, niedaleko są Siedlce.
Ej, ten dzban nawet nie wie, że tu siedzi, patrzcie!
A, Lubelski. A, bo to Lubelski jest z końmi.
No, jeszcze pyta, czy Janów jest lubelski. Co za chłop. No, ja tak na siebie patrzę, to fajny jestem.
No to do Lublina jest jakieś niedużo, czyli mogliby być w Lublinie.
O tak.
Już chodo.
O tak. Dobra, podglądamy go. Robimy, robimy...
Nie, jednak Janów Podlaski. Czyli u góry bardziej.
Dobra, podglądamy. O kurwa, przełączyło. Może coś... No nic. Nie wiem, czemu tak często laguje. No ale trudno.
Siema.
Siema!
Się już wcześniej widzieliśmy tutaj.
Że jak to?
Się.
Co, co się? Nie widzieliśmy się?
Nie, my się widzieliśmy, ale się wyło- wyłączyłeś wcześniej.
No bo stwierdziłem, że jesteś zbyt ładna, żeby ze mną porozmawiać.
Ojejku, ale bardzo dobry tekst na podryw, ale mam dwanaście lat, niestety.
<laughs> To i...
Zarobiłam.
<laughs> No i fajnie. Chciałem być miły, ale... <laughs>
No nie no, spoko, ale No. Ile?
To powa- poważnie masz dwanaście lat.
Co?
Poważnie masz dwanaście lat. Tak?
Co?
Że poważnie masz dwanaście lat.
No mam dwanaście.
No i fajnie, no i super.
Tak.
I co w tym złego?
No.
Miłość nie wybiera podobno, nie?
<laughs> Zakład karny też.
Co, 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 co też?
Zakład karny też nie wybiera. <laughs>
Nie, nie wrócę do więzienia, nie, nie zamierzam. Byłem i nie polecam.
Co?
No byłem w więzieniu.
Nie no. O, fajnie, ja też.
Ale nie, poważnie, byłem w więzieniu, siedziałem.
Za morderstwo. O.
No, po... no siedziałem w więzieniu, naprawdę.
Zazdroszczę ci. Nie no, ale fajnie, masz darmowe żarcie.
Czemu chciałabyś?
Masz gdzie spać, gdzie mieszkać. <laughs> To, że...
No tak, w, w więzieniu mogłem się poczuć jak dwunastoletnia córka.
<laughs> Dobra, nie ma.
Darmowe jedzenie, darmowe spanie. Można powiedzieć, że masz aktualnie życie jak w więzieniu.
No.
I z domu też nie możesz wyjść, bo COVID.
No. A ja i tak wychodzę. <laughs> Ale w maseczce.
No ty przestępco. No nic, to trzymaj się, miłego dnia.
No, miłego dnia, pa, pa.
Ale nie, dobra, ale z tym tekstem to było dobre. Dobry tekst na podryw, ale mam dwanaście lat, to było zabawne. Że ja nie chciałem podrywać, ja wiedziałem, że ona jest młoda. Chciałem się przywitać w zabawny sposób. Ale ten tekst był dobry, naprawdę, to mnie rozwaliło. <laughs> Ja pierdolę. Sorry dziewczyny, że to śmieszne ryje macie. <laughs>
Nie widzisz naszych twarzy.
Ocz, widzę połowę i wyobraźnia zadziałała, ja pierdolę. <laughs>
Kurwa, dzięki.
No to chyba dobrze, że uśmiech wzbudzasz, nie?
No, w sumie.
No właśnie. <laughs> O kurwa. No ale Boże, czat, ale widzicie, bo wy zawsze piszecie wstań, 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 jak mi stoi, to dla was jest dowód, że, że się podnieciłem. Ale rozumiecie, że mi bardzo często stoi i mnie staje kutas tylko na widok kobiety. Mi staje czasami kutas sam z siebie po prostu, bo ma ochotę się podnieść. Serio, nigdy tak nie mieliście? Ja na przykład mam często tak, że sobie leżę powiedzmy w łóżku, nie wiem, oglądam serial i nagle tak z pizdy staje mi kutas i zaczynam go walić. I nie walę go dlatego, bo mam ochotę na seks.
Na seks.
Walę konia dlatego, że mi kutas stanął.
Walę konia dlatego, że mi kutas stanął.
Po prostu.